Proszę bardzo, Tinca, mądry chłopok, dotarł Oktawią, a z racji tego, że mam fotel karpiowy, to kto postawił to gówno tutaj? Tu będzie stał mój fotel karpiowo-głowacicowy. Tadam!
Ja zaprezentuję teraz mój fotel. Jest ze mną od moich początków wędkarstwa.
Od Tinca ma ten fotel od poczęcia.
<laughs> Zobacz. Jakie sito.
<laughs>
Ono nigdy mokre nie jest.
No.
Bo przelatuje przez...
No.
Zobacz, jakie jest zmęczone. Tu wiesz.
No. Ej, ma przebieg, ma przebieg.
Tu, Zobacz, tyle ryb tu złowiłem, siedząc na nim. O, tu jeszcze nawet coś jest.
Najebany chyba. O, białe robaki ma. Dobra, ble.
Nie.
No, San Andreas.
Z ryb.
Jednak teraz to się dzieje, czemu muflon jest władcą tego sanu, bo ten san jest piękny. Złowię tu suma, obiecuję.